Hej, witajcie wszyscy bardzo serdecznie, tutaj Aeth z KlikMMo i chciałbym wam dzisiaj zaprezentować grę City of Steam. City of Steam to steampunkowy MMORPG, który jest aktualnie w fazach sneak peek. Aby zagrać, trzeba mieć odpowiedni kluczyk, czyli ogólnie jest to closed beta. Jak widzicie, menu główne prezentuje się co najmniej ciekawie. Jest to jakieś miasto, miasto na wodzie, na wybrzeżu jakimś, tak to wygląda i naprawdę prezentuje się fantastycznie. Bardzo mi się to podoba. Dobra, przystąpmy do założenia pierwszej postaci. Tak wygląda postać. Czy postać, tak wygląda postać. Mamy 9 ras. Jest to Aven, Heartlander, Ostenian, Stoigmari, Drag, Riven, Goblin, Hob i Ork. Dziwne nazwy, dziwne. Jeżeli chodzi o klasy, to mamy już ich nieco mniej, jest już nieco biedniej, bo jest tylko Channeler, Warder, Gunner oraz Arcanist. Dobrze. Co denerwuje, że ta kamera się kręci. Jeżeli chcę skustomizować postać, niestety muszę czekać na przykład, aż się obróci, żeby zobaczyć sobie, jak tam się zmodernizowała twarz. Zmodernizowała albo zmodyfikowała. Więc walimy sobie tutaj na ślepo. Irokez jakieś tutaj, tył, bla bla bla, bla bla bla, dobra. Nie zagłębiajmy się w szczegóły. Co mi się podoba? Że nazwa naszej postaci musi być dwuczłonowa. Tak samo było chociażby w Guild Warsie 1. Przez to gra nabiera klimatu. Dobrze, Aeth, jako że nie mam pomysłu na drugi człon, będzie to Aeth i... Aha, nawet nie wybraliśmy sobie klasy. Ja sobie zagram Channelerem, dobra. Okej. Accept. I możemy zacząć w dwóch różnych miejscach. Albo przystąpić do tutoriala, który zaczyna się w pociągu, lub możemy zacząć w mieście od razu. Przystąpmy jednak do tutorialu. Tutoriala, nieważne. Krótki loading. Nazwa, której nie wypowiem, bo nie umiem. Tak, jeżeli chodzi o w ogóle o sam rzut kamery, to jak widzicie, no, możemy sobie oddalić kamerę bardzo daleko. Możemy mieć jednocześnie taki rzut izometryczny bądź normalny zza pleców bohatera, rzut trzecioosobowy. Taki jest moim zdaniem wygodniejszy, chociaż tak widzimy na pewno dużo więcej. Te kółeczka, co to są te kółeczka? Te kółeczka to są takie wskazówki. Raczej nieprzydatne. Znaczy, jak dla kogo, no. To są jakieś, wiecie, tam jak się poruszać, jakieś tam bzdury. Ej. Dostaliśmy, znaczy w sumie już oddajemy pierwsze zadanie. Co mnie zainteresowało? Nie wiem, czy jest tak dalej. Znaczy, <laughs> dalej, byłem i dalej, ale Czy tam dalej, dalej. Jest też, że zadania są takie kilku, powiedzmy, że też kilkuczłonowe. No nie wiem, że po prostu idę do gościa, on mówi, że mam pobiec do tego, zrobić do tego, wrócić do tamtego i pójść znów do tego i w ogóle, w ogóle. Można się w tym pogubić, faktycznie, i może dla niektórych być to nieco nudne, jednak jeżeli ktoś się zagłębia w fabułę, na pewno coś takiego będzie dla niego ciekawe. <laughs> Podoba mi się to, że można sobie tak otwierać fajnie drzwi. No, taki mały szczególika cieszy. Dobra, rozwalmy sobie pierwszą skrzynkę. No, to jest efektowne. Cała gra, zapomniałem dodać już na samym początku, działa na silniku Unity Engine. Chyba jest to dla Was znany silnik. Aby zagrać, trzeba mieć odpowiedni web player ściągnięty, z którym miałem mały problem. Dobrze, dalej. Jak widzicie, mamy nasze statystyki, nasz ekwipunek, który automatycznie otwiera się to razem. Statystyki są w miarę ciekawe, bo nie są to takie podstawowe statystyki, jak znajdziemy w niektórych grach, na przykład tam Strength, tak, Agility, Dexterity, Vitality, a na przykład Speed, Reflex, Defense. Defense to akurat tak, ale Backpack, Sunder, szczerze to nie wiem, co to jest, przyznam się. Resisty, podobne do Diablo, chociaż tam było ich mniej, tam było chyba tylko 4. Tutaj jest ich znacznie więcej, bo jest ich 10. Mamy resista heal 17%. Co ciekawe, statystyki są połączone z naszym ekwipunkiem. To mnie zaciekawiło naprawdę. Zawsze było połączenie na przykład backpack plus taki ekwipunek, no equipment ogólnie. A tutaj jednak jest to zrobione troszeczkę inaczej. Zobaczmy, czy coś mogę. Nie, bo o, proszę, założyłem sobie jakiś hełm. Nasza postać wygląda już nieco inaczej. Dobra, nieważne. Lecimy dalej. Otwórzmy sobie drzwi. Co mnie irytuje, że nie ma poruszania się za pomocą WASD. Naprawdę denerwuje, nie lubię się poruszać za pomocą myszki. Znaczy, oczywiście w niektórych grach to nie przeszkadza, na przykład w Ragnaroku Online, w którą przegrałem chyba z 3 lata, tam się poruszasz tylko za pomocą myszki i tam jest to naprawdę bardzo wygodne. Tutaj taka opcja, że można grać sobie i tak, i tak. No, może nie pomaga produkcji, że tak to ujmę.
Okej, lecimy dalej. Ja się nie wracam przypadkiem? Nie, ja się chyba nie wracam. Nie, nie. O, są jakieś inne skrzynki. Zobaczmy, może wydropiło coś dla nas. Nie, tylko health potion. Mamy jakieś trzy takie stany. Tutaj mamy stan, nawet nie są opisane. W sumie nawet nie wiem, musimy się domyślać po obrazkach. Tutaj jakiś stan, bo jest tarcza i miecz, więc jest to stan defensu. O, jak widzimy, wyjął berło i tarczę. Na drugim wyjmie dwa berła. A na trzecim wyjmie laskę. Kurczę, naprawdę bardzo ciekawe. Jest to na pewno wielki atut w tej gry. Możemy nosić normalnie 10 broni naraz. Metaforycznie mówiąc. Metaforycznie, a raczej w przenośni. No i teraz nawet uderzam w ogóle inaczej. Jednak ja sobie założę... Ej, coś mi tu jeszcze jeden dziad mnie. No, ja ci dam tutaj. Dobra, nie, chyba laska jest najmocniejszym atakiem. Nie mamy żadnych umiejętności. A co to jest to? Nie mam pojęcia. Dobrze. Może rozgryźcie się sami. Jak widać, jest to sneak peek chociażby z jednego powodu. Opcje są zablokowane. Na przykład ustawienia jako tako są zablokowane. Coś tam i coś tam. Ustawienia mamy tak. Jest na razie takie chyba prowizoryczne to. Mamy tylko ustawienia głośności. Może odrobinę sobie wszystko ściszymy, żeby było mnie nieco lepiej słychać. I quality, jest to Shadow Mode, Cast Shadows. No i tutaj dwa suwaki. Dobra, podnoszę sobie wszystko. Może coś się tam przyda. Dobra, akceptujemy. Wyszliśmy z pociągu, z tego tutorialu, albo nie wiem, jak to się odmienia szczerze. I lądujemy w mieście. Jak widzicie, mamy na mapce już trzy zadania. Dobra, pobiegamy sobie troszeczkę po mapce. Popatrzycie sobie krajobrazy. Co denerwuje? Kolejna rzecz, że nie można spojrzeć w niebo.
Rail hauler ND344 bound for Parallel is now boarding.
No, a na pewno krajobraz byłby bardzo ładny, jeżeli takie niebo moglibyśmy ujrzeć. O, tutaj nawet są trzy znaki zapytania od razu. Kurczę, to nie wiem, są trzy możliwe jakieś drogi? Nie, nie otwieram sobie sklepu. Czegoś krzywo gadam. Continue. Teraz lecimy tam.
Rail hauler ND887 bound for Barrels Folly is now boarding.
Aha, to po prostu właśnie tak jak wcześniej mówiłem, że są zadania i na przykład są tam różne rzeczy, różne opcje tak jakby.
Ok, skończyłem zadanie, mogę sobie wrócić do typa. Jest to Chief coś tam, konduktor. End quest. Dostajemy 1000. Wow, pięknie. Tutaj mamy...
Rail hauler service beyond Lake City has been suspended until further notice.
Aha, tutaj coś takiego jest jak gracze, którzy są najbliżej.
Continue those.
Możemy ich zainwajtować do party.
Thank you.
Szepnąć. O, znalazł się właśnie w pobliżu jakiś Antoni Shafta. 10. poziom Warder. Możemy, no, jak mówiłem, do niego napisać albo jakieś tam bzdurki. Dobra, no co, lecimy dalej zrobić sobie zadanie.
Rail hauler AE058 bound for the Cauldron is now boarding.
No jeżeli chodzi o sam MMORPG, co ja mogę powiedzieć takim, jeżeli chodzi o takie moje subiektywne zdanie. Na razie jest to sneak peek, to tak naprawdę jest taka alfa. No nie wiem, czy alfa, czy już... No szczerze nie wiem. Ale przyjmijmy, że jest to alfa. Chyba nawet jest to alfa, poczekajcie, bo tutaj coś było w ekwipunku.
Rail hauler AE58
Collection, no, jest zablokowane w alfa, czyli jest to wersja alfa.
is now boarding.
I nie można jej oceniać. O co tu chodzi? O, tutaj. Nie można jej oceniać tak na razie ogólnie. Wszystko nie można oceniać, wszystkiego, ponieważ, no jak mówię, dużo rzeczy jeszcze dojdzie, dużo zostanie tam odblokowanych, jeżeli są zablokowane, i gra w ogóle zmieni oblicze. A tutaj mamy kolejne zadanie, kolejne jakieś dużo biegania. Cholera, no nie na to klikam. Dobra, biegniemy sobie tam teraz. I my mamy aktualnie 30 FPS-ów, więc gra jest zoptymalizowana całkiem nieźle. Chociaż na grafikę, która tutaj jest, powinienem mieć ciut więcej FPS-ów, no ale to jest nieważne, bo gra i tak jest w pełni, pełni płynna. Tutaj jeszcze do tej trzeba zagadać. Dobra, super. Teraz biegniemy na drugą stronę. Co my tu w ogóle mamy pod klawiszami? O! Abilities. Pod C, przepraszam. Możemy sobie... O co tutaj chodzi? Tylko nawet nie widziałem. Heal. Aha, dobra, to sobie to podniesiemy. O, nawet podbiłem na 3. Tutaj. No tutaj też możemy to sobie podbić na 2. O, ktoś mnie zaprosił do teamu. Przyjmiemy. You join the team. Tu sobie damy... Dobra, na ślepo. Nieważne to jest aktualnie w tym momencie. Spróbujemy do niego napisać.
Dobra. Oddajmy, czy oddajmy. Kontynuujmy swoje zadanie.
Foreign nationals and all persons purchase tickets must present proof of identification.
Continue quest.
Thank you.
Continue. Aha, i teraz lecimy chyba już zadanie oddać. Mam taki dziwny nawyk, że klikam escape, a pod escape'em są ustawienia, a powinno się wychodzić z okna. To też byłoby dużo wygodniejsze. Okej. Napiszmy mu. A cóż, zrobimy sobie reklamę. Okej. A skończyłem zadanie, więc to chyba wszystko, co mógłbym wam aktualnie pokazać. No nie jest dużo do zaprezentowania. Oczywiście mógłbym kręcić i nawet 100-minutowe gameplaye, tam nie wiem, 2 godziny, 3 godziny, ale po co, jeżeli gra jest w wersji alfa i no, jak mówiłem, dużo rzeczy dojdzie. Przepraszam, że się powtarzam. No dobrze, ale dziwnie zapisałem. Dziękuję bardzo za obejrzenie. Subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie. Mówił Aeth, żegnam się z wami. Hej!